Koszty sądowe bywają taką istotną barierą w dochodzeniu sprawiedliwości, no bo jeżeli nie mamy pieniędzy na to, żeby opłacić opłatę od pozwu czy jakiegoś innego wniosku składanego do sądu, no to nie zdecydujemy się na to, żeby taką sprawę wszczynać. I jeżeli mamy właśnie takie problemy finansowe, które przeszkadzałyby nam w rozpoczęciu jakiejś sprawy sądowej, to możemy skorzystać ze zwolnienia od kosztów sądowych. W sprawach cywilnych takie zwolnienie z kosztów sądowych może być w całości albo częściowe, czyli na przykład w jakimś ułamku albo od jakichś konkretnych kosztów, na przykład tylko od opłaty od pozwu. Jak w ogóle uzyskać zwolnienie od kosztów sądowych? Przede wszystkim musimy wystąpić z wnioskiem do sądu, generalnie do tego, w którym dana sprawa się albo już toczy, albo ma zostać wszczęta. W takim wniosku musimy wyjaśnić, dlaczego nie jesteśmy w stanie ponieść takich kosztów sądowych w całości bądź w części. Przesłanką zwolnienia z kosztów sądowych jest wykazanie, że poniesienie takich kosztów wiąże się z uszczerbkiem dla koniecznego utrzymania wnioskodawcy bądź jego rodziny, albo że może go narazić na taki uszczerbek. Co jest istotne, to to, że wraz z wnioskiem musimy wypełnić stosowny formularz. To jest taki formularz, który zawiera oświadczenia o stanie rodzinnym, dochodach, źródłach utrzymania. W nim się wymienia, z czego się utrzymujemy, z czego utrzymują się członkowie naszej rodziny i czy posiadamy jakiś majątek. Dobrą praktyką jest wykazać również sądowi za pomocą dokumentów, jakie są nasze dochody i jakie są nasze wydatki. Nie ma się co martwić, jeżeli o czymś zapomnimy albo okaże się, że dla sądu pewne nasze wyjaśnienia są niewystarczające, to zostaniemy wezwani do uzupełnienia czy do poprawienia naszego oświadczenia bądź do złożenia dodatkowych dokumentów lub dowodów. Jednak, co jest istotne, to zwolnienie z kosztów sądowych nie zwalnia nas automatycznie na przykład ze zwrócenia naszemu przeciwnikowi procesowemu kosztów jego pełnomocnika, czyli adwokata bądź radcy prawnego, w sytuacji, gdy przegramy sprawę. I o tym warto pamiętać, ponieważ wielu osobom wydaje się, że jeśli zostaną zwolnione z kosztów sądowych, to automatycznie, gdy przegrają sprawę, nie muszą nic oddawać swojemu przeciwnikowi procesowemu. I jeszcze jedna istotna informacja. Gdyby sąd odmówił udzielenia nam takiego zwolnienia z kosztów sądowych w całości bądź w części, to zawsze możemy złożyć zażalenie.